Cześć, tu Anna Zalewska. W tym filmie pokażę, jak sprawdzić, czy podane tutaj wyrażenie jest tautologią logiczną. Przykład ten pochodzi z zadania domowego z lekcji o tautologiach z kursu Logika. Zachęcam, żeby tam zajrzeć. Znajdziemy więcej przykładów rozwiązanych, wytłumaczonych i wszystkie informacje, wiadomości, które będą nam potrzebne do pracy z tautologiami. Przejdźmy zatem do zadania. Mamy sprawdzić dowolną metodą. Ja wybiorę tym razem metodę nie wprost. Postaram się sprawdzić, czy zdanie to będzie zawsze prawdziwe, czy może dla pewnych wartości zdań P, Q, R okaże się zdaniem fałszywym. Na czym polega metoda nie wprost? Zakładamy, że całe to wyrażenie jest fałszywe i szukamy, czy właśnie znajdą się takie, takie wyrażenia P, Q, R, takie wartości wyrażeń, żeby, żeby wyszło nam wszystko, że się zgadza, czyli żeby całość faktycznie była fałszywa. No to zakładamy, że całe wyrażenie jest fałszywe, czyli w tym przypadku no, musimy założyć, że ta główna implikacja tutaj jest fałszywa. Bierzemy ten główny spójnik logiczny, który tu występuje. No i zakładamy, że jest fałszywy, sprawdzamy, co się będzie działo dalej. Kiedy implikacja jest fałszywa? Tylko w jednym przypadku, czyli dobrze, dobrze się składa, nie mamy tutaj co wybierać. W jednym przypadku, kiedy poprzednik implikacji jest prawdziwy, a następnik jest fałszywy. No to mamy w takim razie oznaczenia. Poprzednik jest prawdziwy, następnik fałszywy. Poprzednik, czyli całe to wyrażenie duże w tym nawiasie, ma być prawdziwe i tutaj cały ten nawias po prawej stronie to ma być fałszywe. Tu jeśli chodzi o lewą stronę, mamy dopisane, że prawdziwa ma być ta koniunkcja, która tu stoi po środku. Mamy tu wiele spójników, koniunkcja, implikacja, tu jeszcze nam się pojawia negacja, natomiast całe to wyrażenie jest zdefiniowane jakby przez ten główny spójnik, którym w tym przypadku będzie koniunkcja. I tutaj również mamy koniunkcję, natomiast występuje ona dwa razy i w przypadku tej prawej strony nie jesteśmy w stanie wyróżnić główny, głównego spójnika, bo te dwie koniunkcje są jakby ze sobą równoważne, czyli tutaj mamy jakby zaznaczony cały ten nawias po prawej stronie, natomiast po lewej będzie tylko ta koniunkcja jako prawdziwa. No to sprawdźmy, jak się zachowuje koniunkcja, jakie tu mamy wartości logiczne. No i tutaj w jednym przypadku koniunkcja będzie prawdziwa, jeżeli oba wyrażenia są prawdziwe, natomiast w trzech pozostałych przypadkach, czyli jeśli choć raz pojawi się gdzieś zdanie fałszywe, to cała koniunkcja jest fałszywa.
No to tak, tu po tej prawej stronie byłoby nam ciężko to określić, bo no mamy tu trzy, trzy różne wersje, a jak mamy tak naprawdę trzy zdania różne, to tych wersji będzie jeszcze więcej, więc można by tu wybierać, strzelać, kiedy nam się uda, kiedy nie. To może łatwiej będzie zacząć od tej koniunkcji tu po lewej stronie, w tym poprzedniku implikacji, ponieważ tu mamy jasną sytuację, ta koniunkcja będzie prawdziwa tylko wtedy, kiedy oba te wyrażenia będą prawdziwe. I tu znowu jakby prawdziwy będzie, prawdziwy będzie ten główny spójnik, czyli w obu przypadkach będzie to implikacja. Implikacja musi być prawdziwa. No to jeszcze raz przypomnijmy sobie, jak wygląda implikacja, tabelka logiczna dla implikacji. No i tutaj prawdziwy jest w trzech przypadkach. Prawda wyjdzie nam w trzech przypadkach, kiedy oba wyrażenia są prawdą, albo kiedy mamy z fałszu wynika prawda lub z fałszu wynika fałsz. No i co tutaj? Jak to dobierzemy? Możemy sobie znowu strzelać i wymyślać, kiedy będzie pasowało, ale zauważmy, że te wyrażenia i po jednej, i po, po drugiej stronie tej koniunkcji, one oba wyglądają prawie że tak samo. Mamy P i Q jako poprzednik implikacji oraz R i nieprawda, że R jako następnik, czyli to są w zasadzie takie same wyrażenia, różnią się tylko tym następnikiem, że tutaj jest R, a tutaj mamy nieprawda, że R. Zobaczmy, jak zachowuje się negacja. Negacja fałszu to prawda i negacja prawdy to fałsz. Czyli wniosek z tego taki, że tutaj raz pojawi się prawda, a raz fałsz. Nie wiemy tylko w jakiej kolejności. Może być prawda, fałsz albo fałsz i prawda. No i jak to się ma do tej naszej implikacji? Mamy tutaj za każdym razem poprzednik jest ten sam, P i Q, a następnik jest raz prawdziwy, raz fałszywy. Nie wiemy tylko w jakiej kolejności. Spójrzmy tu na tą tabelkę implikacji. Będzie nam pasowała ta sytuacja, bo tutaj w pierwszym przypadku mamy z prawdy wynika prawda, ale później już z prawdy wynika fałsz będzie wyrażeniem fałszywym. Natomiast jeżeli poprzednik implikacji będzie fałszywy, to obojętnie co będzie następnikiem, całość wyjdzie nam w obu przypadkach prawdziwa, więc w takim razie założymy, że poprzednik implikacji w obu przypadkach jest fałszywy. No a następnik implikacji tutaj już może być dowolny, raz będzie prawdziwy, raz fałszywy. No więc załóżmy sytuację o taką. Niech, niech będzie, że R jest prawdziwe, a negacja R będzie wtedy fałszywa. No mamy tu dwie opcje, albo tak, albo na odwrót. To zobaczmy, jak będzie tak. Jeżeli coś nam się nie będzie zgadzało, to zawsze możemy wrócić do tego miejsca, no i wybrać tą, tą drugą wersję.
Czyli mamy na razie taką sytuację, więc wypiszmy sobie tutaj, że R niech będzie równe w takim razie jeden. Niech R będzie zdaniem prawdziwym. No to idźmy dalej. Mamy tutaj te dwie koniunkcje, dwie takie same koniunkcje. Ma nam wyjść fałsz. Jak wygląda, jak wyglądają wartości logiczne dla koniunkcji. No i tu koniunkcja jest prawdziwa tylko jeśli oba zdania są prawdziwe, a fałszywa jest w dowolnym wypadku, kiedy choć raz wyjdzie nam zero za jedną z tych zmiennych, za P lub za Q. No to możemy sobie wybrać i znowu, jeśli coś się nie będzie zgadzało, to wrócimy i wybierzemy inaczej, być może wtedy będzie się zgadzało. No to wybierzmy na przykład tą pierwszą wersję, czyli że P ma wartość jeden, a Q ma wartość zero. Czyli mamy już wybrane trzy wartości dla, dla zdań P, Q, R, po jednej wartości P, Q, R, takiej, że cała lewa strona jest zdaniem prawdziwym. No to przejdźmy teraz do tego zdania, które jest następnikiem implikacji. Mamy tutaj koniunkcję trzech negacji. Koniunkcję negacja P i negacja Q i negacja R. Negacja zdania zmienia nam wartość logiczną na tą drugą, czyli z fałszu prawda, z prawdy fałsz. No to skoro za P mamy prawdę, to negacja P będzie fałszem. Za Q mamy fałsz, więc negacja Q będzie prawdą. I za R mamy prawdę, czyli negacja R będzie fałszem. No i czy ta prawa strona jest teraz prawdziwa? Mamy zero i jeden i zero, czyli według tabelki koniunkcji, no tu jest to prawda tylko na dwie zmienne, ale widać, że koniunkcja będzie prawdziwa wtedy, kiedy wszystkie trzy zdania byłyby prawdziwe, natomiast fałszywa, kiedy chociaż jedno ze zdań jest fałszywe, no i tutaj nam się to zgadza, bo nawet mamy dwa fałszywe, tylko jedno prawdziwe, czyli faktycznie ta prawa strona zgadza się, wartość logiczna całej prawej strony będzie zero. No czyli jaki z tego wniosek? Udało nam się dobrać takie trzy wartości zmiennych P, Q, R, że to zdanie tutaj jest fałszywe. Założyliśmy na początku, że zdanie ma być fałszywe i udało nam się dobrać takie wartości zdań P, Q, R, że faktycznie jest fałszywe, czyli wniosek z tego taki, że podane zdanie na pewno nie jest tautologią, bo przynajmniej w jednym przypadku wychodzi fałszywe. Zachęcam jeszcze raz, żeby zajrzeć do kursu logiki. Znajdziemy tam więcej rozwiązanych podobnych przykładów, więcej przykładów do przeliczenia samemu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.